Dobra. Mam pudełko, robię drugi w życiu unboxing. Strzał z kozika. Nie wiem od kogo, domyślam się tylko. Mam nadzieję, że to nie będzie żaden seks gadżet, tylko to, co myślę, że będzie. Jest ze mną Sławek. Sławek filmuje. Cześć, Sławek.
Cześć Dominik.
Na obrazku jest gościu z shotgunem, więc pewnie coś strzeleckiego. Niestety nie seks gadżet. Uwaga, otwieramy. Folia bąbelkowa. No dobra. Choć gratisik jakiś widzę. Sławek, daj zbliżenie. No to już widzimy od kogo. Gun Monkey. Kawa.
No jak widać, znak banana.
Tak, oczywiście konkurencja do naszej dzikawy, ale nie omieszkam zaraz napełnić ekspres. No i dobra, co my tu mamy? Uwaga, pudełeczko.
Ho, ho.
A. Dobra, otwieramy. Bach. Lubrykant. Może to jednak będzie seks gadżet. <laughs> I patrzymy, okularki. Tak jest. Mamy szybki żółte. Chodź, pokaż jak to w ogóle jest zapakowane. Tak, tutaj mamy jakąś szmatkę do czyszczenia. Płyn Wiley X, ale nie wiem, do czego on służy, zobaczymy w instrukcji. Mamy szkiełka żółte zamontowane na oprawkach. Nie ubiorę się, dopóki sam nie sprawdzę, jak wyglądam. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery szybki i ta piąta żółta. Zobaczmy, jakie są tutaj szybki dostępne. Pomarańczowe. Nie ukrywam, że będę chciał przetestować te fiolety. Miałem je kilka razy na twarzy fioletowe i naprawdę nieźle widać w nich przyrządy celownicze. Jednocześnie jestem fanem, zwolennikiem białych szybek. Daj tutaj bliżej już. Więc będą zbliżone, a jednak nie do końca będą białe. Ja całe życie strzelałem w okularkach w S-ach, które są też bezramkowe. No jednak mi się ostatnio zajechały, no i szukałem jakiegoś nowości. Znalazłem, mam nadzieję, że będą fajne. Mają o wiele większą powierzchnię, więc przy niskich pozycjach nie wchodzi ramka, nawet której nie ma w oko. No, wyglądają naprawdę nieźle. Bardzo cienkie załóżniki, także przy ochronnikach słuchu takich nausznych nie będą bolały.
Potestujemy, potestujemy. No dobra, no to co? No to podziękowania dla Gun Monkey za fajne oksy. I niebawem jak przetestuję, powiem coś więcej na ich temat. <laughs>